Państwo, ja się bardzo cieszę, że te trzy nowe ambulanse w tym roku trafiły do Głogowa. To chyba sprawia, że głogowskie pogotowie jest najnowocześniejsze w tej chwili na Dolnym Śląsku. Trzy nowe pojazdy, dwa przekazane w lipcu, jeden dziś. I ten jeden faktycznie dodatkowy, trzeci ambulans, on był tylko i wyłącznie dla Głogowa przekazany, ponieważ my jako miasto zdecydowaliśmy się dokonać zakupu tych noszy elektrycznych. Jak już pani dyrektor powiedziała, to zakup blisko 200 tysięcy złotych, dokładnie 180 tysięcy złotych i to nie jest faktycznie jedyny dar z miasta dla pogotowia w tym roku, bo te tablety na łączną kwotę ponad 60 tysięcy złotych i drobny sprzęt również zostały przekazane. Każdego roku wspieramy nasze głogowskie pogotowie. Zależy nam na tym, aby mieszkańcy czuli się bezpiecznie, aby ta pomoc docierała do nich, a ona oczywiście nie jeździ sama, te samochody same nie jeżdżą. To wspaniała ekipa głogowskich ratowników, którzy pracują tutaj w głogowskim oddziale pogotowia. Dziękuję serdecznie i pani kierownik, i wszystkim, którzy, no właśnie odjeżdża jeden, bo pewnie dostał wezwanie. Taka jest ich praca, szanowni państwo. Na świętowanie jest czasami tylko kilka chwil, ale cieszę się, że mogliśmy tutaj się spotkać, żeby przekazać mieszkańcom, że nasze pogotowie naprawdę jest świetnie doposażone, ma świetnych ludzi. Szanujmy to, szanujmy tych pracowników, szanujmy to, że i władze wojewódzkie, i pogotowie legnickie, i tu nasi pracownicy są po to, żeby właśnie dbać o zdrowie również tych mieszkańców Głogowa, okolic. Ja się bardzo cieszę z tej współpracy wieloletniej i oczywiście jesteśmy otwarci. Na przyszły rok też mamy jakieś zabezpieczone środki, ale ponieważ jesteście tak nowocześni już, że tam chyba o drobne rzeczy wnioskowaliście. Niemniej jednak jesteśmy tutaj, ja osobiście i Rada Miejska zawsze przychylnie nastawieni do Państwa potrzeb.